Ok, w następnej części filmiku pokażę Wam, jak spać. Zespoły bólowe kręgosłupa bardzo często nie pozwalają nam znaleźć wygodnej pozycji w łóżku, dlatego też pokażę Wam, jak spać, aby zminimalizować, zmniejszyć odczucia bólowe w kręgosłupie. Na początek spanie w leżeniu na plecach. Tak jak wcześniej pokazywałam Wam terapię z ręcznikiem w leżeniu na plecach z kończynami dolnymi uniesionymi na poduszce, tak samo i tutaj podczas spania, podczas snu także towarzyszy nam ręcznik. Ręcznik, tak jak i wcześniej, na odcinek lędźwiowy kręgosłupa, po to, aby podtrzymać ten odcinek. Druga poduszka pod, pod kolanami, gdyż spanie z kończynami dolnymi w pełnym wyproście zwiększa napięcie w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, tak więc poduszka pod, kala, pod kolana zmniejsza napięcie w dolnym odcinku kręgosłupa. Oczywiście jedna poduszka na podtrzymanie kręgosłupa szyjnego. Teraz spanie na boku. Większość z nas śpi właśnie w takiej pozycji, w której ja teraz jestem, z kończynami dolnymi zgiętymi. Podczas silnego bólu w kręgosłupie taka pozycja może nasilać dolegliwości bólowe i rano zdarza się, że próbujemy wstać, ale jest to niemożliwe, uczujemy, uczuje, czujemy blokadę w dolnym odcinku kręgosłupa, dlatego też korygujemy taką pozycję. Jeżeli śpimy na brzuchu, śpimy zawsze z serwetką, z ręcznikiem, tak jak wcześniej, dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa. I śpimy z jedną kończyną dolną wyprostowaną, drugą zgiętą, tak aby nie zginać, nie robić nadmiernego zgięcia w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Tak więc zawsze kończyna dolna, która jest niżej, jest wyprostowana, kończyna dolna, która jest wyżej, jest zgięta. I teraz dla pozycji biodra taka pozycja jest niewygodna, zwłaszcza dla osób na przykład z protezą taka pozycja jest niewskazana, gdyż może doprowadzić do podwichnięcia protezy. Dlatego też sugeruję, aby sobie zawsze pod kolano podłożyć jakąś poduszkę, tak aby unieść kolano i tym samym zmniejszyć zgięcie w biodrze.